Konferencja Jan Paweł drugi, Człowiek, który zmienił świat, odbyła się w Brześciu. To jest już druga konferencja o wybitnym naszym rodaku. Organizatorami konferencji był Oddział Brzeski Obwodowy Związku Polaków na Białorusi, Uniwersytet Trzeciego Wieku oraz Polska Szkoła Społeczna imienia Ignacego Domejki. Udział w konferencji wzięli wykładowcy akademiccy oraz przedstawiciele Polaków naszego miasta i obwodu brzeskiego.
W trakcie przygotowania się do tej konferencji bardzo dużo materiałów czytałam, sprawdzałam o, o papieżu i na konferencji przedstawiam nagranie wideo. To jest lekcja, na której wdrażamy z dziećmi temat papieża, jego postaci jako jednego z wybitnych Polaków, postać bardzo znaną. Ten temat jest ważny, żeby szerzyć kulturę, wiedzę o tak znanym działaczu i właśnie na tym skupiamy się na naszym zajęciu, że oprócz tego, że był i filozofem, i teologiem, i pisarzem, ale także bardzo dużo robił dla młodych ludzi.
Ten rok jest szczególnie ważny dla całego świata katolickiego, a tym bardziej tutaj dla Polski, dla Białorusi, ponieważ w tym roku obchodzimy stulecie urodzin świętego Jana Pawła drugiego, papieża, którego od razu po śmierci wszyscy mówili, że jest wielki papież, jeden z największych w historii świata i że jest święty. Podczas konferencji w Brześciu wygłosiłem taki wykład krótki o szczególnym wymiarze świętości Jana Pawła drugiego. Jest tym człowiekiem, który pokazał świętość jako, jako człowieczeństwo, czyli że to jest dostępne dla każdego. Myślę, że właśnie ten wymiar świętości Jana Pawła drugiego pomoże każdemu współczesnemu człowiekowi zastanowić się nad tym, że święci to nie tylko ci, którzy są na obrazkach, ale każdy, kogo spotykamy w swojej codzienności. A jeżeli ktoś po tym wykładzie się zastanowi o tym, żeby stać się lepszym, myślę, że ta konferencja dzisiejsza już była udana.
Takie najważniejszym moim spotkaniem z Ojcem Świętym była prywatna audiencja trzydziestego maja dwutysięcznego roku. Ogromne wrażenie sprawił na, na nas wszystkich i to niezapomniane wydarzenie. I jak moi uczniowie, nasza młodzież teraz wspomina, mówi, że to było najważniejsze wydarzenie w ich życiu. Podczas tej audiencji on każdemu dziecku, który, którzy ze mną byli, udzielił błogosławieństwa. Śpiewaliśmy papieżowi No i mi osobiście Ojciec Święty, kiedy byłam bardzo wzruszona, łzy mi leciały z oczu i on powiedział: nauczycielko, głowa do góry.